Nauczycielka poprosiła dzieci, żeby przyniosły do szkoły swoje zwierzątka i pochwaliły się, czego je nauczyły. Kasia przyniosła chomika. Otworzyła klatkę, chomik wyszedł, wszedł jej na rękę, zjadł ziarenka i wszedł do klatki. Pani pochwaliła Kasię. Krzyś przyszedł z pieskiem. Piesek podał mu łapę, siadł na komendę, przyniósł patyk. Pani pochwaliła Krzysia. Kolej na Jasia. Jasiu przyniósł węża. Co on potrafi? Pyta pani. Jasiu wyciągnął węża z terrarium, walnął go w łeb, a wąż... Sss. Jasiu, węże tak robią, niczego go nie nauczyłeś, mówi pani. Proszę pani, jeszcze chwilę. Jasiu złapał węża za koniec, zakręcił nim młynka nad głową, a wąż... Sss. Jasiu, daj spokój. Twój wąż nic nie umie, tak jak mówiłam. Proszę pani, ostatnia szansa. Jasiu złapał węża za koniec, zakręcił nim młynka nad głową, walnął o sufit, o podłogę, o sufit, a wąż zszła dzieweczka do laseczka, do zielonego.
Jasiu miał słabe oceny. Zaniepokojona mama mówi więc do taty: porozmawiaj z Jasiem po męsku. Zobacz jego oceny. Przemów mu do rozumu. Ojciec pomyślał, wziął flachę i puka do Jasia. Mogę wejść? Wejdź, tato. Przyszedłem pogadać, dziabniemy po kieliszku? Popili troszkę. Może zapalimy? Pyta ojciec. Jasiu zdziwiony się zgadza. Po jakimś czasie ojciec pyta, no to co? Może jakiś świerszczyk? I wyjmuje z rękawa pornosy, oglądają, a Jasio zaczerwieniony pyta go, tata, a kto ma takie dziewczyny? Prymusi, synu, prymusi. Idzie po parku facet z wózkiem i łkającym w wózku dzieckiem. Buja tym wózkiem na wszystkie strony i mówi, Jasiu, tylko spokojnie, Jasiu, tylko spokojnie. Podchodzi staruszka i mówi, o jakie ładne dziecko i jak ładnie ma na imię. Jasiu. Proszę pani, Jasiu, to ja, odpowiada facet.
Licealista Jasiu poszedł na imprezę. Wcześniej powiedział rodzicom, żeby nie czekali na niego, bo wróci w środku nocy. Obiecał też, że nie będzie się upijać ani ćpać. Zaufali mu i go puścili. Mimo obietnicy przesadził z alkoholem. Wracając do domu wiedział, że ojciec będzie jak zwykle buszować w środku nocy i chciał go uniknąć. Wszedł do domu, chciał przejść do pokoju przez jadalnię, otworzył drzwi, a tam siedzi ojciec. Szybko zamknął, żeby tata nie zauważył. Chciał przejść przez salon, a tam znowu ojciec. Ostatnia droga do pokoju Jasia szła przez kuchnię, otworzył drzwi do niej i o dziwo tam też był ojciec. Zamknął drzwi, sekundę później tata otworzył je i krzyknął: Kurde gnoju, jeszcze raz wejdziesz do kibla, a cię zatłukę i będziesz miał karę na zawsze, rozumiesz?
Jasio, spóźniłeś się na lekcję. Co masz na swoje usprawiedliwienie? Pewna pani zgubiła 100 złotych. I co, pomagałeś jej szukać? Nie. Stałem i trzymałem je pod nogą, czekając, aż odjedzie. Co trzeba zrobić, by iść do nieba? Pyta ksiądz na religii. Dzieci kolejno odpowiadają. Trzeba pomagać rodzicom. Trzeba być dobrym. Trzeba chodzić do kościoła. Jasiu przekrzykuje wszystkich. Trzeba umrzeć.
Dzwoni facet do matki. Mamo, nie denerwuj się, proszę, ale jestem w szpitalu i zaraz będę miał amputację nogi. Jasiu, ty mnie nie denerwuj stale tym samym kawałem. Zachowujesz się tak samo, odkąd 8 lat temu zacząłeś pracować jako chirurg.
Jasiu, powiedziałeś gościom, że nie ma mnie w domu? Tak, tato. I co odpowiedzieli? Całe szczęście. Katechetka zadała dzieciom zadanie narysować ilustrację do jakiejś kolendy. Jasiu podchodzi do pani z narysowanym jeżem. Jasiu, do jakiej kolendy ten jeż? Do Jeżu malusieńki, odpowiada Jasiu.
Matka mówi do Jasia: pościel łóżko, poduszka, krzesło.
Jasiu przychodzi ze szkoły i chwali się ojcu. Tato, dzisiaj na kartkówce nie popełniłem żadnego błędu ortograficznego ani gramatycznego. Wspaniale, synu. A jaki był temat? Tabliczka mnożenia.
Pani pyta Jasia, czemu ściągałeś od kolegi? A skąd pani wie? Bo tak się rozpędziłeś, że ściągnąłeś imię i nazwisko.
Pani w szkole pyta Jasia, co wybrałby baran, gdyby postawiono przed nim wiaderko wody i wiaderko wódki? A Jasiu na to, wodę. Pani, świetnie. A dlaczego? Jasiu, bo to baran.
Tato, a ty chciałeś chłopca czy dziewczynkę? Zasadniczo chciałem tylko twoją matkę, Jasiu.